Zapewne wielu z Was zna choćby ze słyszenia serial Wikingowie, który został wyprodukowany przez History Channel i który można obejrzeć na Netflixie. Przyznam, że wywarł on na mnie spore wrażenie. Dzięki temu serialowi zacząłem bardziej wgłębiać się i interesować kulturą i historią nordycką. Oczywiście wiadomo, że niektóre fakty zostały zmienione lub po prostu pominięte, jak to bywa w serialach. Natomiast zaciekawiły mnie wątki historyczne i zacząłem się doszukiwać wszelkich niezgodności oraz postanowiłem je wam ukazać. Jeżeli ktoś nie oglądał serialu, a planuje, to ostrzegam przed spoilerami i proponuję wrócić do filmu po nadrobieniu serialu. Jeżeli ze mną zostałeś, to bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc od początku. Serial opowiada historię Ragnara Lodbroka, jednego z najsłynniejszych wojowników trzystuletniej epoki wikingów. Lodbrok to tylko przydomek Ragnara, który zdobył w późniejszym czasie. Zgodnie z historią był synem króla Danii, Sigurda Ringa. Natomiast w serialu został przedstawiony jako zwykły rolnik, który z czasem zyskał wyższe tytuły, a nawet został królem. Czyli tak naprawdę nie był zwykłym wojownikiem, który musiał wywalczyć swój los. Przedstawię wam teraz w skrócie, jak to było w serialu. Ragnar wyzwał Jarla na pojedynek, który zwyciężył. Dzięki temu został przywódcą wikingów. Natomiast na przełomie drugiego sezonu król chciał zabić Ragnara, ponieważ był o niego zazdrosny i myślał, że chce on mieć wszelkie bogactwa dla siebie. Jednak główny bohater był sprytniejszy i przewidział spisek. Podczas próby zabójstwa Ragnar był już na to przygotowany i bronił się. W walce zwyciężył oczywiście nasz główny bohater. Jak możecie się domyślać, dzięki temu stał się królem. Historycznie Ragnar z góry miał narzucone, że zostanie następcą króla i nie musiał w żaden sposób o to zabiegać. Zgodnie z legendą Ragnar miał trzy żony: Lagertę, Toreborgar i Aslak. W serialu nie występuje natomiast córka Jarla Gotlandii, czyli Tora. Możemy się tylko domyślać, dlaczego nie została ukazana w serialu. Przybliżę wam teraz jej legendę. Zgodnie ze skandynawskimi podaniami i sagami, ojciec Tory postawił na jej straży wiwernę, a przed wejściem do jej pokoju znajdowały się jadowite węże, aby ustrzec ją przed porwaniami i zalotnikami. Jej ojciec oznajmił wówczas, że mężem Tory zostanie tylko ten, kto zabije wiwernę. Udało się to Ragnarowi, który zabił gada. Następnym krokiem było przedostanie się do jej komnaty przez jadowite węże. Aby to osiągnąć, owinął nogi grubą wełną i zanurzył się w wodzie. Po wyjściu poczekał, aż spodnie zamarzną. Dzięki temu węże nie mogły go kąsać i tak przedostał się do swojej wybranki. Stąd wziął się też jego przydomek Lodbrok, oznaczający włochate portki. Możliwe, że przez mityczność tej sytuacji Tora nie pojawiła się w serialu. Aczkolwiek drugą niewiadomą jest, czy żona Ragnara, Lagertha, faktycznie istniała. Historycy sugerują, iż jej postać może być całkowicie fikcyjna. Niektórzy doszukują się w niej nawet bogini. Dodatkowo warto napomnieć, że żony Ragnara się nie znały, więc Lagertha nie mogła zabić Aslok, tak jak było to w serialu. Nigdy się nawet nie spotkały. Był to jedynie wymysł reżysera i scenarzysty. Legendy o Ragnarze opowiadają o nim i jego pięciu dzieciach, a byli to Bjorn Żelaznoboki, syn z pierwszego związku Ragnara oraz pozostała czwórka poczęta ze związku z Aslok, czyli Ubbe, Hvitserk, Sigurd Wężowe Oko oraz Ivar bez kości. Ciekawostką jest fakt, że Ragnar posiadał jeszcze dwójkę nieślubnych dzieci, Erika i Agnę. Kolejna ciekawostka, której pewnie nie znacie, jest o Bjornie, gdyż w rzeczywistości jego matką nie była Lagertha, tylko Aslok. Podejrzewam, że ten zamysł miał na celu okazanie miłości i więzi pomiędzy bohaterami. W serialu rodzeństwo początkowo bardzo się wspierało. Z czasem narodziły się konflikty o władzę. Przykładowo pierwszym poróżnieniem rodzeństwa była śmierć, o której wspomniałem wcześniej, czyli zabójstwo Aslok przez Lagertę. Czwórka dzieci Ragnara chciała dokonać zemsty za swoją matkę. Bjorn bronił wtedy własnej matki, co właściwie było oczywistym czynem. Po śmierci Ragnara, do której przejdziemy później, zniknęło ostatnie spoiwo całej rodziny i rodzeństwo zaczęło mieć różne zdania, przez co powstały kolejne konflikty. W rzeczywistości byli oni zgodnym, wspierającym się rodzeństwem. Zapewne konflikty między nimi zostały wprowadzone, aby urozmaicić serial, dodać zwroty akcji i szczyptę Netflixowej dramy. Ciekawym i dodatkowym faktem jest to, że nigdzie nie znajdziemy potwierdzenia na to, kto jest najstarszym i najmłodszym synem Ragnara. Jednak jest pewna teoria, do której przejdziemy za chwilę. W finale czwartego sezonu na rozkaz króla Elli główny bohater zostaje pojmany. Król chciał zemścić się za najazdy na jego ziemię. Publicznie torturował Ragnara, a następnie skazał na śmierć. Ragnar poległ w dole pełnym jadowitych węży. Kiedy ta informacja dotarła do jego synów, ci postanowili pomścić ojca. Zebrali żołnierzy z całej Norwegii i właśnie tak powstała największa armia pogan ówczesnej Europy. Na jej czele stał Bjorn Żelaznoboki. W zemście najechali ziemię władcy Eli. Armia była tak liczna, że bez trudu przezwyciężyli króla. Śmierć Ragnara została pomszczona, a sam władca Northumbrii został skazany na torturę znaną jako Krwawy Orzeł. Dla tych, którzy nie mają pojęcia, co to jest, już wyjaśniam. Tortura polegała na wycięciu orła na plecach ofiary, a następnie oddzielano żebra i kręgosłup na boki, które tworzyły skrzydła. Rany posypywano solą i wyjmowano płuca i rozkładano je na żebrach. Brutalnie, prawda?
A teraz czas na drobny szczegół. Tak naprawdę dowódcą armii był Ivar bez kości, a nie Bjorn, tak jak to było w serialu. I to Ivar dokonał zemsty w postaci krwawego orła na Eli. Możemy wrócić tu do teorii o wieku synów Ragnara. Najprawdopodobniej najstarszym synem był właśnie Ivar, ponieważ to on dowodził wielką armią. Zazwyczaj na czele takich armii stała osoba najbardziej doświadczona bojowo i życiowo. Na koniec luźne ciekawostki. Do dzisiejszych czasów przetrwała podobizna Ragnara Lodbroka w postaci płaskorzeźby, która znajduje się na zamku Frederiksborg w Hillerød. Wygląda ona tak. Możecie sami porównać, czy widnieje jakieś podobieństwo pomiędzy aktorem wcielającym się w rolę, a podobizną z płaskorzeźby. Drugim porównaniem będzie kurhan Bjorna Żelaznobokiego. Kurhan istnieje naprawdę i znajduje się na wyspie Munso niedaleko Sztokholmu. Aktualnie nosi nazwę Bjorn Jarnsidas Hog, kopiec Bjorna Żelaznobokiego. Oczywiście nie ma żadnych dowodów potwierdzających, że kurhan faktycznie należy do Bjorna. Serialowy kurhan wygląda natomiast tak. Tu również możecie porównać sobie podobieństwo. To już wszystkie różnice i ciekawostki, które dziś dla Was przygotowałem. Pamiętajcie również, że nie wszystko jest do końca udowodnione lub nawet nie ma na to żadnych dowodów. Oczywiście takich informacji jest znacznie więcej i jeżeli bylibyście zainteresowani podobnym materiałem w przyszłości, to dajcie znać w komentarzach. Przy okazji napiszcie, czy serial też się Wam podobał.